Olimpiada Wiedzy Hotelarskiej. Dla Ciebie to sukces. No właśnie, powiedz, na czym polega ta olimpiada?
Olimpiada właśnie polega na tym, że rozwiązujemy test, 80 pytań. Najpierw trzeba przejść eliminacje szkolne, bo ze szkoły mogą jechać chyba tylko dwie osoby. Także taką eliminację szkolną właśnie przeszłam. Kilka najlepszych osób z okręgu dostaje się do drugiej edycji i właśnie zajęłam trzecie miejsce w okręgu. Musiałam czekać też 3 tygodnie na wyniki i wtedy właśnie dowiedziałam się, że też dostałam się do drugiego etapu.
Drugi etap to etap centralny. Już teraz wiemy, że nie będzie łatwo, bo pytania są różne, prawda? Na przykład jakie?
Pytania są bardzo szczegółowe, to przede wszystkim są to takie nowości właśnie z tego świata hotelarskiego.
Aha.
Pytania są naprawdę szczegółowe, na przykład o nazwiska jakichś osób, dyrektorów sieci, hoteli. Też pojawiają się pytania właśnie, jeżeli chodzi o remonty, na przykład ile kosztował jakiś remont hotelu, na przykład w Gdyni.
Jak się przygotowywałaś do samej olimpiady? Bo wiemy, że to wymagało od Ciebie też takiej pracy pozalekcyjnej, prawda?
Tak, właśnie tutaj pani od przedmiotów zawodowych przede wszystkim dużo mi pomogła, bo właśnie nakierunkowała jednak, podawała mi książki, z których tam czytałam sobie, rozwiązywałam testy, hotelarze też sobie czytałam, także w domu też trochę <laughs> musiałam popracować.
Mhm. Hotelarstwo to jest to, co uwielbiasz robić? Co będziesz robić później?
Myślę, że tak. Ogólnie jak wybierałam szkołę, to nie wiedziałam właśnie, jaką wybrać. Wybrałam tą tak w sumie, tak po prostu, ale to był strzał w dziesiątkę, także myślę, że na pewno w tym kierunku będę coś robić.
Duma, prawda? Mieć taką uczennicę, która już teraz zdobywa takie duże sukcesy.
Ogromna duma. Obserwowałam Natalię, jak i też pozostałe koleżanki już od pierwszej klasy i miałam nadzieję, że kiedy będzie okazja, a więc w trzeciej lub w czwartej klasie, na pewno zdecyduję się na to, żeby namówić koleżanki, również i Natalię, do tego, żeby przystąpiły do przygotowań do Olimpiady Hotelarskiej. I w trzeciej klasie zdecydowałam się podczas eliminacji na dwie panie, Natalię Pionkę i panią Annę Brun, ponieważ uważałam, że one właśnie mają największe szanse i również potwierdziły to eliminację. Sama olimpiada wymaga dużych i długich przygotowań, żmudnych. Jeżeli chodzi o same przygotowania, to wiadomo, że już obserwowałam dziewczyny, tak jak powiedziałam, od pierwszej klasy i nakładałam trochę na te uczennice więcej obowiązków. Same stricte przygotowanie do olimpiady trwało od września. We wrześniu były eliminacje, w październiku zaczęliśmy cykliczne spotkania. Każda olimpiada ma temat przewodni. W tym roku było wyposażenie techniczne hoteli. Szeroki, bardzo szeroki, bo to nie tylko chodzi o pokoje, ale również o całą gastronomię, a też otoczenie hotelu. Już od października nałożyłam tutaj dyscyplinę. Najpierw przerobiliśmy kilkadziesiąt testów z wiedzy ogólnej.
A potem stricte od listopada i grudnia były to już wymierzone w specjalistyczne, właśnie specjalistyczne te tematy, a więc i książka, i pisma. Plus również szkoła umożliwiła mi uczestniczenie w seminarium, które zorganizowali organizatorzy olimpiady. Seminarium odbyło się w Kołobrzegu i wydaje mi się, że to też zwiększyło nasze szanse, bo przywiozłam informację, pod jakim kątem dalej przygotowywać uczennice. Moje uczennice są z trzeciej klasy i to się bardzo rzadko zdarza, żeby uczeń trzeciej klasy został finalistą. Ja, można powiedzieć, ryzykowałam, a ryzykowałam dlatego, że widziałam, że jest potencjał i kiedy narzucę troszeczkę tego materiału, one mają taki potencjał, takie możliwości, że nauczą się tego i będą miały możliwość zwolnienia z egzaminu, gdzie w czwartej klasie byłoby to już za późno. Mamy finalistkę, nie ukrywam, że Ania Brun była o krok, ponieważ otrzymała 40 punktów, a od 44 punktów osoba była finalistą.